I thought we could be here forever. Now it seems that we're lost.
Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz jako ślad po sobie i przyjemnego oglądania. Dziękuję za to, że jesteście. Dzień dobry, witam się z Wami teraz już z tej strony. Teraz mnie widać. Wyszłam tutaj do lasu, żeby wybiegać Larę, bo byłyśmy już na spacerze tak bliżej domu na naszej polance, ale było bardzo dużo piesków. No i Lara zamiast robić to, co powinna na dworzu, <laughs> czy toaletę swoją zamiast robić, to intensywny wybieg z kumplami był, więc trzeba ją było odseparować troszkę od piesków, zabrać w inne miejsce, żeby, wiecie, wyciszyła się, bo nie wiem, czy wasze psy załatwiają swoje potrzeby w trakcie zabawy z innymi pieskami, bo Lara absolutnie <laughs> jest tylko zabawa, zabawa i nic poza tym. Także jesteśmy tutaj w lesie. W ogóle jest niesamowicie, bo nie ma much. Tutaj normalnie zawsze to jest mnóstwo meszek, a nie wiem, czy psikali czymś, czy coś, bo no nie ma nic, ani jednej. Na szczęście, dzięki Bogu. Może dlatego, że sucho jest, trochę już nie padało, to może to, co się miało wylęgnąć, to wylęgło się, a dalsze może jeszcze nie. W każdym razie uspokajam psa. Mi się wydaje, że pies, w ogóle zwierzęta tak samo jak ludzie też potrzebują wyciszenia i wyciszamy się teraz obydwie na łonie natury. Jest pięknie, tutaj jesteśmy w raju pokrzywowym, <laughs> także trzeba uważać na nogi, żeby się pokrzywy nie pokąsały. I wracam do domu i dzisiaj będę trzeci raz z rzędu robić naleśniki z <laughs> keto, ale teraz będę robiła na słodko, jakoś normalnie tak mi wchodzą te naleśniki. Chociażby z tego względu, że jest z nimi bardzo mało pracy, dlatego że wiecie, normalne naleśniki takie na mące, to ja musiałam zjeść ze 4, ja wiem, może ktoś je mniej, ale ja musiałam zjeść 4, żeby się nasycić. Ja robię bardzo cienkie naleśniki, może to, wiecie, ktoś, kto robi grubsze, to może by dwa wystarczyło, ale ja robię zawsze bardzo cienkie. I właśnie tak się rozglądam, bo dochodzimy do głównej drogi, nie wiem, czy tam jakiś piesek nie idzie. W każdym razie te wystarczają mi dwa, Bo one są niesamowicie sycące i naprawdę jak jem obiad o 17, to ja do 12 następnego dnia kompletnie nie mam ochoty na jedzenie. To nie to, że się zmuszam, żeby nie jeść, żeby utrzymać okno żywieniowe. Nie, ja po prostu nie czuję żadnego głodu. Nic. Więc dzisiaj właśnie zrobię sobie takie na słodko czekoladowe z odżywką białkową. Jeszcze bardziej będą syciły. Kurczę, nigdy nie robiłam z tą mąką lnianą, ale muszę Wam powiedzieć, że one są dużo bardziej sprężyste z tą mąką lnianą niż bez. Tu jest nasza wylęgarnia właśnie komarów. Tak jak widać, tu jest grząsko. A tu jest taka rzeczka, taki strumyczek właściwie, który tu płynął zawsze. Ciężko powiedzieć, co to jest. No jakiś wylew, no bo po tej stronie już tego nie ma. Chyba zarosło, ale tutaj zobaczcie, no. Jest woda, jakby ktoś nie widział. Lara, nie wchodzimy tam, chodź, idziemy. Chodź, bo ja cię potem nie domyję. O Jezus, już wpadła. No trudno, będzie kąpiel. Chodź, wracamy, Kicia. Także tutaj jest wylęgarnia komarów. No słuchajcie, komary też muszą się gdzieś rodzić, nie? Także te rodzą się tutaj, ale tutaj naprawdę źrą jak wścieknięte. Także my idziemy do domu. Będziemy się już pomału kierowały w stronę domu. O, ale jest cudnie. Jeszcze nie ma takiego żaru w lesie. Jest jeszcze tak absolutnie perfekcyjnie. Idealnie się oddycha. Jest idealna pogoda. I naprawdę oprócz tego jednego komara, który przed chwilą użarł mnie w nogę, to nie latają te wstrętne meszki najgorsze. Więc jest pięknie. Także my ładujemy sobie baterię i widzimy się później. Pa! Zobaczcie, jaką równą trawką porósł cmentarz ewangelicki. Po tej stronie tak nie. Tutaj nie jest tak równiutko. Tutaj więcej jakichś zielonych różnych rzeczy, liściastych chciałam powiedzieć, roślin powyrastało. A tu zobaczcie, jak patrzycie, normalnie zielono niesamowicie. Tak porosła wysoko trawka, że mało co z daleka groby widać. Znaczy pozostałości po grobach. Zobaczcie. Z bliska trzeba się przyjrzeć, bo jak się patrzy tak z oddali, to jest taki niesamowity klimat. <laughs> O, widzicie? Chyba oprócz Wszystkich Świętych to wam nie pokazywałam tego miejsca. Tu nigdy nikt nie przychodzi, tu nie ma odwiedzających, tu nie ma rodzin, które przychodzą zapalić światełko. Tutaj, o widzicie, tam jest jakaś jedna lampeczka stoi. Widocznie ktoś nie posprzątał jeszcze po Wszystkich Świętych, bo tutaj tylko gmina. O, jest nowy grób. Niesamowite, poczekajcie, muszę to obejrzeć. Nie, nie grób. Ktoś postawił nagrobek.
No nie będę z psem wchodzić, ale czekajcie, może uda mi się to przybliżyć. Tego nie było, absolutnie. Czekajcie. Nie widzę, co tam jest napisane, ale może wtedy, jak spojrzę w komputerze, to sobie wyostrzę. W każdym razie ktoś postawił nowy nadgrobek. No i stąd są światełka. Ten cmentarz to jest miejsce, którym opiekuje się gmina niemiecka. Może Wam kiedyś pokażę to miejsce, gdzie oni mają swoją siedzibę. To jest tak na skraju miasta, jak się na Białystok wyjeżdża. Fajne miejsce, bo oni opiekują się też starą zabytkową wieżą ciśnień, także jest to niesamowicie urocze miejsce. Bardzo chętnie Wam pokażę przy następnej jakiejś najbliższej okazji. Także my idziemy robić naleśniki i do zobaczenia. Na razie, pa, pa. Moje naleśniki są już gotowe. Takie trochę przyjarałam, ale to nic nie szkodzi. W środku mamy... Z wierzchu powinno być lepiej. W środku mamy jogurt naturalny grecki, bardzo tłusty, najtłustszy jaki może być. Do tego taka łyżeczka kupnego dżemu truskawkowego, ale o obniżonej zawartości cukru. No to jest tylko łyżeczulka albo nawet pół. I na to płatki migdałów. O. I tu ze środka wystaje kostka bardzo, bardzo gorzkiej, 80% czekolady. Także może nie jest instagramowe, ale zapewniam Was, że przepyszne i bardzo sycące, bardzo, bardzo, bardzo. Także polecam serdecznie. Dzisiaj jest już niedziela i cały dzień to żeśmy z Larą spędziły w lesie. Słuchajcie, zrobiłyśmy rano 11 tysięcy kroków w lesie, ale już Wam nic nie nagrywałam z tego lasu, bo tak chłonęłam sobie atmosferę. Zresztą ile można pokazywać lasu w jednym vlogu, ale za to pokażę Wam, bo wczoraj miałam wieczorne przesadzanie kwiatów i zobaczcie, jak fajnie wygląda ten kaktus duży, kwitnący, przesadzony do dużej doniczki. No teraz to on się prezentuje. Ja nie zauważyłam nawet wtedy, że to tak nie bardzo pasuje, ale teraz zdecydowanie bardziej pasuje w takiej dużej donicy. Zobaczcie, jak się dumnie prezentuje. Stoi prosto, ja go na chwilę tylko tutaj do tego patyczka bambusowego przyczepiłam, bo chciałam mieć pewność, że nie poleci, ale stał wczoraj cały wieczór i nic mu nie było. Przyniosłyśmy też wczoraj z Larą, bo wczoraj też byłyśmy w lesie, przyniosłyśmy cały wór piachu i tutaj ten czarnoziem jest cały wymieszany z piachem. Myślę, że jest 30% piachu, 70, no tak będzie, 30% piachu, 70% czarnoziemu i żeśmy na balkonie robiły, czy ja <laughs> robiłam taką mieszankę właśnie, ja nie wiedziałam, słuchajcie, że musi być aż tyle piachu do kaktusów.
Owszem, piszą, że musi być dobrze przepuszczalna ziemia, ale ja jakoś no tak nie pomyślałam, że to chodzi o piasek. Piasek, no kurde, no piasek, no. No więc jest wymieszane z piaskiem, nawet kamyczki takie malutkie tam są, także super. I patrzcie, jak się świetnie trzyma tutaj, strasznie słońce świeci. Ale no teraz to on wygląda. Zobaczcie, tu jest ta doniczka, w której on był poprzednio, bo do niej przesadziłam drugiego kaktusa. Także no taka jest różnica w wielkości. Ona jest, no widać zresztą, co tu dużo mówić, no. Ogromna jest w porównaniu do tamtej. A tutaj zobaczcie, Asia pomysłowy Dobromir, no bo nie jestem w stanie wywiercić dziur pod tą półkę, więc no proszę bardzo, przyczepiłam sobie na rzemyczki. <clears throat> Nie podoba mi się to. Już ewentualnie powinny być białe sznurki, ale no nie chcę kupować bez sensu sznurka, który mi nie jest potrzebny chwilowo. <clears throat> Natomiast wykorzystałam to, co mam, to są zielone rzemyki i oczywiście jak Przemek wróci, to wywierci dziurki, ale na razie cieszy mnie już to tak jak jest. Bo jak mi to stało na podłodze, to mnie tylko denerwowało, a tak wisi na ścianie i już wygląda fajnie. I zobaczcie, powiesiłam wczoraj małpkę tutaj na oknie. Wydaje mi się, że ona tu fajnie wygląda. Ona cały sezon w zeszłym roku stała dokładnie tutaj w tym miejscu, na miejscu tego bluszczu, tej hedery, która no odpukać jak na razie się trzyma. Więc tutaj powiesiłam małpkę. Ona ma tutaj dużo świeżego powietrza, bo drzwi od balkonu są cały czas otwarte, więc myślę, że będzie pięknie rosła. Tak się zachwycałyście w zeszłym roku małpką, więc myślę, że teraz też jej tutaj będzie fajnie. O. A jest poza tym niesamowicie piękna, pięknie wygląda w tej dużej donicy, także super jest. Już jest późno, ja, no tak jak mówię, pół dnia spędziłyśmy z Larą w lesie, było tak nam cudownie i chciało nam się wracać w ogóle. Miałam ze sobą miskę z wodą, tą taką składaną, więc Lara była ciągle zaopatrzona w wodę i tak mi się nie chciało wracać. Wróciłyśmy do domu, no dopiero co, więc idę robić obiad, pokażę Wam, jakiego fajnego kalafiora robię. Może Was zainspiruje do zrobienia podobnego, a może takiego robicie, bo przecież to nic nadzwyczajnego, także dajcie znać, czy robicie takiego kalafiora.
Dajcie znać, czy robicie takiego kalafiora, bo ja go po prostu ubóstwiam. Pieczony kalafior ma zupełnie inny smak niż kalafior z wody. Jeżeli chociaż raz zrobiłyście takiego kalafiora, to potwierdzicie. Ale żeby ten kalafior był taki, wiecie, w punkt, żeby był niesuchy, żeby był właśnie taki esencjonalny smak, żeby posiadał, to bardzo ważna jest, znaczy najważniejsza jest marynata, bo samego takiego kalafiora wrzuconego do piekarnika to można wysuszyć prędzej niż żeby on był bardzo smaczny. Dlatego marynata to jest najważniejsza rzecz w takiej potrawie. I tak jak widziałyście, ja do marynaty daję oliwę z oliwek. Powinno być więcej, ale mi jest szkoda. Powinno być około, na taką dużą główkę kalafiora około 100 ml. Ja go zwykle kroję w plastry, ale że ten kalafior dzisiejszy to był taki, że w zasadzie tylko jeden plaster ze środka wyszedł, a cała reszta się rozpadła, no to wiecie, dla ogólnego smaku nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma tylko dlatego, że nie tak ładnie na talerzu wygląda, no ale tam mniejsza z tym. Więc ja do marynaty daję teoretycznie około 100 ml, a tak prawdziwie w moim wykonaniu to jest jakieś 50-70 ml oliwy z oliwek. I do środka daję sól, pieprz, paprykę słodką, czosnek. Ja daję czosnek w takiej przyprawie, widziałyście tam, pokazywałam, przyprawa koreańska, dlatego że ona w środku ma czosnek, cebulę, sezam, nie pamiętam co jeszcze, ale te trzy rzeczy przede wszystkim czosnek, cebulę i sezam. I wszystko to ładnie rozmieszam i smaruję właśnie takim pędzelkiem tego kalafiora. A pędzelek jest fajny, bo on dociera tam do środka do tego kalafiora. W momencie, kiedy on się ładnie nam przekroi na plastry, to jest dużo łatwiej go wysmarować, żeby on był dobrze nawilżony. Natomiast wiecie, jak każdy jest inny, każdy jest mniejszy, większy, to wtedy ten pędzelek ułatwia dotarcie do głębi tych wszystkich różyczek kalafiora. Wkładam do rozgrzanego piekarnika gdzieś na 180 stopni na 20 minut i pycha jest. Także polecam serdecznie. A u nas właśnie dzisiaj kalafior pieczony.
I kurczak z wolnowaru, który się już zrobił i czeka na to, żeby go wyjąć. Także ja czekam na swojego kalafiora i zaraz idziemy jeść. Jak coś jecie, to życzę Wam bardzo, ale to bardzo smacznego. Uwielbiam połączenie pieczonego kalafiora, w ogóle kalafiora jakiegokolwiek i ogórka kiszonego, dlatego u mnie właśnie dzisiaj taki zestaw, kawałek piersi pieczonej z kurczaka i do tego pieczony kalafior i niepieczone ogórki. Także jeszcze raz smacznego dla wszystkich. Jestem już na końcówce montowania vloga, ale pomyślałam sobie, że pokażę Wam taką super szmineczkę, którą ostatnio sobie kupiłam nie w Hebe, w Naturze. Hebe w ogóle u nas jest zamknięte, nie wiem co się stało, nie wiem czy jest remont czy coś, ale wiecie, teraz będę częstym bywalcem w galerii Brama Mazur <laughs> z racji wykonywanego zawodu, więc będę mogła podpatrywać, co tam się dzieje. Ale pewnie jakiś remont, bo chyba nie likwidują nam Hebe, bo ja bym się załamała. W każdym razie nie byłam w Hebe, ale byłam w Naturze. Natura jest zupełnie w innym miejscu miasta niż Hebe. Hebe jest powiedzmy na końcu tej ulicy, na której jest Natura. Tak powiedzmy. W każdym razie jest tam, Boże, jak to ma, Sensique. Jest ta marka Sensique. Nie wiem, czy ona jest gdzie indziej jeszcze. Chyba nie, bo w Rossmannie na pewno Sensique nie ma. W każdym razie ja mam chyba tylko jedne cienie z Sensique, ale tak chodziłam i szukałam sobie szminki. Chciałam sobie znaleźć taką, wiecie, tanią szminkę, żeby miała takie, wiecie, retro drobinki, coś takiego, taka retro perełka, jak były w dawnych czasach, jak to ja zaczynałam się malować, czyli w latach 80., przełom 80. i 90., tak to pewnie było. Zaczynałam się malować, a wiecie, zwykle laski zaczynały się malować od pomalowania brwi, nałożenia super pomarańczowego samoopalacza na twarz, no i jakiejś błyszczącej szminki. I wtedy były modne perłowe, takie stuprocentowo prawie że trupio białe z takim, no on taki fioletowy miał ten błysk, ten taki błyszczyk, czy jak to nie, błyszczyk to nie, to taka szminka była, wiecie, nie? Albo zmieniające kolor tureckie szminki, wiecie, zieloną się malowałyście, a one się robiły różowe wtedy, jak się utleniły. W każdym bądź razie czegoś takiego szukałam, miałam ochotę właśnie na coś takiego i to jest właśnie to, co mam na ustach. I to jest taka prosta taka właśnie pomadeczka z marki Sensique i to jest jakaś linia, czekajcie, to się nazywa atłasowa pomadka do ust. Atłasowa pomadka do ust.
Natura. A, to znaczyłoby, że Sensique to jest po prostu marka natury. To ja nie wiedziałam. Ja tylu rzeczy nie wiem, no ale trudno. W każdym razie to jest numer 204, to się nazywa... Bo jest kilka wersji pomadek Sensique. To jest wersja Satin Touch, a kolor to jest 204 Rose Attraction. Pies gryzie kość. Rose Attraction. I to jest coś takiego, zobaczcie. No, tak mi to przypominało pomadkę z lat 80. Czekajcie, bo ja nagrywam przednią kamerą i nie wiem, co wy widzicie. Mam nadzieję, że widzicie, to jest autentycznie taki efekt fajny, bo to jest, nie rozlewa się na ustach, nawet przy dużych temperaturach. Ma taką właśnie perłową poświatę, ale jest tak komfortowy jak błyszczyk, że można sobie, wiecie, nakładać na usta bez lusterka żadnego. To nie wymaga konturówki, niczego takiego. Mi się to bardzo podoba, powiem Wam. Były różne, najróżniejsze kolory i czaję się jeszcze na pomadkę jeszcze jaśniejszą, która jest jak taki kremik perłowy. Są też chyba trzy odcienie, ale to jest z Catrice. One są w takim różowym, kwadratowym, półprzezroczystym opakowaniu. Nie takim okrągłym, tylko kwadratowym w przekroju. Kupię ją na pewno, tylko akurat ta była w promocji, więc Asia, wiecie, kupiła tę, która jest w promocji. Ja ją kupiłam za 11 zł chyba, a normalnie kosztuje 16,99 czy jakoś tak. No powiedzmy 17 kosztuje bez promocji, 11 w promocji. A tamta z Catrice była po 20 zł. Ja mam ogromną słabość do pomadek od czasu, kiedy mam usta, bo generalnie wiecie, jak nie miałam ust, w ogóle miałam tylko dwie kreski, to żadnej przyjemności z malowania ust nie było. A teraz od czasu, kiedy jakieś tam usta mam, to aż mam ochotę je malować. A druga sprawa jest taka, że jeżeli macie usta prawdziwe czy zrobione, bo to nie ma żadnego znaczenia, to nawet jak się nie pomalujecie, to wyglądacie fajnie, a jak nie macie ust i macie naprawdę takie wściekłe kreski tylko, to nawet jak się pomalujecie, to i tak nie wygląda to fajnie. Także ja pamiętam, jak pierwszy raz szłam na powiększenie ust. W sumie powiększałam usta chyba sporo razy, dlatego że Daria, która robi mi usta, no ja już nie byłam rok, Daria, która robi mi usta, powiedziała mi, że nie dość, że mam właśnie brak ust, to jeszcze to, co mam, naturalnie mi się chowa. Ja się nauczyłam teraz, wiecie, wypuszczać te, głupie to brzmi, ja wiem, ale tak nauczyłam się nie wciągać tych ust do środka. O, normalnie miałam tak.
No to co tu malować? To nie ma co malować. Więc ja chyba powiększałam usta 4 albo 5 razy, po bardzo mało, po pół mililitra kwasu hialuronowego, dlatego że żeby w ogóle wypełnić usta, to trzeba je tak jak gdyby rozciągnąć tkanki w środku, żeby można było ten kwas wpompować. I powiem Wam, że to była najlepsza decyzja, jaką mogłam podjąć, jeśli chodzi o poprawienie sobie samooceny. Bo wiecie, ciało można sobie wyćwiczyć, wypielęgnować buzię, no co chcecie, ale jeżeli coś Wam w anatomii Waszej nie pasuje, no to tego się, szczególnie na twarzy, bo gdzieś tam coś, co można przykryć ubiorem, to w ogóle jest inna sprawa, ale ust nie da się przykryć niczym. I jeżeli jest to Wasz kompleks, a możecie sobie pozwolić na to, żeby te usta powiększyć, czy zniwelować asymetrię, bo niektórzy mają nie tyle, że mają małe usta, albo że ich w ogóle nie mają, tylko po prostu mają niesymetryczne i to też nadaje dziwnego wyrazu twarzy. Więc jeśli możecie sobie pozwolić, to zresztą nie są aż takie wielkie pieniądze, więc jeżeli możecie sobie pozwolić na poprawienie w swojej twarzy czegoś, co nie jest, wiecie, tylko kaprysem. No wiadomo, no usta są tylko kaprysem, że sobie powiększę to, ale chodzi o to, że to jest dla mnie to powiększenie ust. Mnie nie chodziło o zrobienie, wiecie, glonojada na twarzy. Mnie chodziło o to, żebym przestała mieć taki strasznie zacięty wyraz twarzy, bo ja wyglądałam jak taka, jak się nie pilnowałam swojego wyrazu twarzy, to wyglądałam jak taka wściekła żmija, taka z wiecznie zaciętą twarzą. I osoby, które nie wiedzą, co zrobiłam, czy zrobiłam sobie usta, to patrząc na mnie w miarę tak na co dzień, nie zauważyły w ogóle, że coś się zmienia w mojej twarzy, w sensie nie zauważyły, co się zmienia, ale zastanawiały się po pewnym czasie, Boże, co ci się zrobiło takiego z twarzą, co robiłaś takiego, że tak ci buzia odmłodniała, że taka jesteś wesoła, wiecie. No bo przestałam mieć taki bardzo, bardzo zacięty wyraz twarzy i od tego normalnie zrobiła się pogodniejsza twarz. Dobra, to taka <laughs> refleksja, nie wiem, co mnie naszło, ale chciałam Wam pokazać tą szmineczkę, bo jest bardzo komfortowa, kosztuje bardzo mało pieniędzy i występuje w wielu wariantach kolorystycznych, także jak macie ochotę na coś takiego przetestować sobie, to ja bardzo serdecznie polecam. Nie jest to trwała pomadka, nie jest to matowa pomadka, nie jest to zastygająca pomadka, ale jest to bardzo miła, komfortowa, za małe pieniądze pomadka.
Dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Zostawcie łapeczkę w górę. Powtarzam się i będę się teraz już powtarzać, bo widzę, że to daje efekt. Daje efekt, daje. Po poprzednim piątkowym vlogu też przeszło 200 łapek w górę. Także jeżeli możecie, to zostawcie. Nie powiedziałam tego na początku. Albo sobie takiego dżingla nagram. Albo taką wstawkę na początek. Dzień dobry, zostawcie łapkę w górę, jeśli możecie. <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło, buziaczki, i do zobaczenia już w środę. Pa, pa!